Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie znajdujemy się przed budynkiem rektoratu na placu Marii Curie Skłodowskiej. To właśnie tutaj, na tym placu odbywają się dni otwarte UMCS-u, a dokładnie na terenie całego naszego kampusu, gdzie to w formie hybrydowej będziemy chcieli Państwu przedstawić, jak wygląda nasza uczelnia, jakie kierunki oferuje, specjalności, dodatkowe aktywności i dokładnie chcielibyśmy Państwu przekazać jedną ważną wiadomość, że warto studiować u nas w Lublinie na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. Pokażę Państwu, jak to wszystko wygląda od środka. Drzwi otwarte Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej to największe na uczelni wydarzenie adresowane do kandydatów na studia. Licznie przybyłych uczniów z liceów i techników z całego regionu przywitał rektor, profesor Radosław Dobrowolski.
13 wydziałów, 80 kierunków studiów, 250 specjalności, co daje bardzo szeroką gamę możliwości wyboru. Jeśli jesteście artystami zamiłowani w sztukach plastycznych albo w muzyce, możliwość rozwoju w tej dyscyplinie będziecie mieli bez wątpienia. Jeżeli jesteście zainteresowani naukami przyrodniczymi i ścisłymi, to tutaj również są wydziały i kierunki studiów dedykowane tym właśnie specjalnościom.
Drzwi otwarte uczelni mają pomóc maturzystom w podjęciu najważniejszych życiowych decyzji. Uczniowie nie tylko mogli porozmawiać ze studentami i pracownikami uniwersytetu, doradcami zawodowymi czy ekspertami Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Mogli również wziąć udział w grze Poznaj UMCS, konkursie językowym Faces of America, wycieczkach po kampusie i przede wszystkim w inspirujących warsztatach i pokazach.
Przygotowaliśmy szereg warsztatów. Tutaj na uczelni jest przygotowanych 6, między innymi Świat zmysłów, poznać anatomię człowieka od komórki do organów, na temat roślin, które wykorzystujemy w biotechnologii i ich zastosowanie in vitro. Dodatkowo jeszcze przygotowaliśmy zapoznanie się z laboratorium biologii molekularnej. Przygotowaliśmy informacje o tym, jak biolog współpracuje z mikroskopami. Jest cały pokaz na ten temat. Oraz przygotowaliśmy również warsztaty biochemiczne o związkach organicznych.
Mamy tutaj prezentację drukarki 3D do drukowania prototypów różnych. No w zasadzie tak w ramach zajęć z grafiki komputerowej, tak studenci robią projekty. W tej chwili mamy tutaj jeszcze pokazy robotów, wyżej mamy gry matematyczne, pokazy fizyczne są, także no sporo się dzieje na naszym wydziale.
Studia to wyjątkowy czas w życiu wypełniony nie tylko nauką, o czym mówiła kandydatom prorektor do spraw studentów i jakości kształcenia profesor Dorota Kołodyńska.
Studia to nie tylko nauka, to również rozwijanie własnych pasji, to również rozwijanie własnych zainteresowań. Ku temu służą ogólnoakademickie organizacje, to koła naukowe, a w uczelni mamy ich 140. Będziecie Państwo mogli aktywnie brać w nich udział. Szanowni Państwo, czekamy na Was.
Czekamy na wszystkich ambitnych, pełnych pasji młodych ludzi.
Podczas Drzwi Otwartych kandydaci mogli spróbować swoich sił w integracyjnym turnieju o Puchar Rektora UMCS. Swoje drzwi otworzyło dla nich również Akademickie Centrum Kultury i Mediów UMCS Chatka Żaka, prezentując m.in. pokaz umiejętności działających tu studentów. Tegoroczne Drzwi Otwarte zostały zorganizowane w formie hybrydowej, nie tylko stacjonarnie, również w przestrzeni wirtualnej.
W związku z obecną sytuacją pandemiczną przygotowaliśmy cykl webinarów prokandydackich, czyli spotkań dla kandydatów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej z poszczególnymi wydziałami, dziekanami, gdzie możemy usłyszeć szczegółową ofertę kształcenia, usłyszeć od studentów o tym, co się dzieje na ich wydziałach, jakie aktywności studenckie mogą realizować oraz o tym wszystkim, co jest najważniejsze z punktu widzenia i studenta, ale też władz danego wydziału.
Na uczniów czekały też liczne organizacje studenckie.
Wiele osób śmieje się z tej nazwy i my też często sobie z niej żartujemy, no bo jednak ZUS kojarzy się z ZUS-em, a nie z zarządem uczelnianym. Zajmujemy się wieloma sprawami. Są to sprawy prawne, socjalne, zajmujemy się dydaktyką i jakością kształcenia, ale też organizujemy wyjazdy czy szkolenia. Organizujemy też wydarzenia sportowe. Mamy też specjalną komisję, która jest przeznaczona właśnie do organizacji takich wydarzeń sportowych. Zajmujemy się też kulturą, a kulturą to znaczy koncertami, organizacją tych koncertów, organizacją różnego rodzaju spotkań czy warsztatów. No a naszym miejscem kultury jest też głównie Chatka Żaka właśnie.
Nasza ekipa pytała studentów i kandydatów, co im się najbardziej podoba na uniwersytecie.
Bardzo mi się podobał sam uniwersytet, akademiki, biblioteka jest bardzo ładna, bardzo dużo miejsca, bardzo fajne miejsca są. No i chatka Żaka mi się strasznie podobała.
Ogólnie wszystko. Na pewno dla mnie najważniejsze jest radio, bo bardzo chciałabym w przyszłości właśnie wiązać swoją ścieżkę z radiem. Może to będzie coś, co będę robiła w przyszłości.
Myślę, że to, że uczę się rzeczywiście praktyki i że jest ciekawie po prostu. Ja nie lubię nudy, ja jestem też osobą, która bardzo dużo gdzieś tam bierze na siebie, ma bardzo dużo zajęć. No i ta uczelnia też mi to udostępnia, że mogę brać jeszcze więcej na siebie, a jednocześnie uczyć się praktyki, jak prowadzić socjale, jak robić zdjęcia, co też jest moim zdaniem mega fajne, jak sobie radzić, jak organizować eventy, jednocześnie logopedia medialna. No po prostu super, uczelnia w pigułce.
Po prostu jest dużo możliwości, prawda? Byliśmy też w Centrum Kultury Fizycznej, jest siłownia, basen, można wszystko po prostu porobić, spotkać się z ludźmi i to najważniejsze.
To, że jest super klimacik, że wszyscy mogą zaoferować coś, czyli że wszyscy są aktywni i działają w jakichś organizacjach i w jakichś kołach.
Rektor Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej podkreślał, że uniwersytet ma na celu nie tylko kształcenie, ale również zapewnienie młodym ludziom możliwości wyrażania własnych poglądów i opinii.
Na tym polega życie akademickie, na tym polega funkcjonowanie uniwersytetu.
Jeżeli zatem czujecie się wolni, chcecie być wolni, również w tym wymiarze na Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej serdecznie zapraszam.